Yy, Cześć Paweł.
Siemanko.
Siema. Yy, Słuchaj, powiedz mi, jesteś na szczycie, zawsze pamiętam cię, jak dochodziłeś, yy, pamiętam cię, jak po prostu yy, stanąłeś na tym szczycie, jak, jak był Gang Albanii, jak po prostu wszyscy byłeś na ustach po prostu wszystkich tu w Polsce i w ogóle twoje filmy za- osiągały, yy, znaczy osiągały cały czas, ale po prostu cały czas jesteś na szczycie, osiągnąłeś to, wyszedłeś po prostu yy, ponad to wszystko. Jak, jak, jak to zrobiłeś? No, powiedzmy, powiedzmy szczerze, po prostu, jakbym chciał, żebyśmy, jak, jak możesz oczywiście, że, mo, że mogę cię o to poprosić o szczerość, jakby no wyszedłeś na, osiągnąłeś ogromny sukces, a, a nie było ci pewnie łatwo gdzieś, jak byłeś młody, tak?
No nie było, jak mógł powiedzieć, byłem na szczycie. Ja bym powiedział, zawsze spadam na cztery łapy. Ale tak, było taka, taki roller coaster, jeżeli chodzi o moją karierę. Raz było tak, raz tak. Ale ja osiągnąłem ten wielki sukces, w ogóle się do niego nie przykładając. Nie, nie spinałem się nad tym, że nie robiłem muzyki po to, żeby na, na tej muzyce zarobić. Pieniądze, jakie przyszły, to był efekt uboczny robienia muzyki, a nie jakby wynagrodzenie i, i praca. No bo wielka pasja jest do tej pory. Jaram się muzyką potwornie i robię ją bezwarunkowo, nie tak jak się danego dnia czuję, o tym będzie piosenka. Na przykład jakbym y, jutro szedł do studia, a idę y, i bym był potwornie wkurwiony, to moja piosenka nawet jakby miała być o miłości, to i tak happy end będzie, happy, happy endu tej piosence nie będzie. Y, I tak jest za każdym razem. To muzyka to jest stan ducha w dniu dzisiejszym. Jeżeli jestem szczęśliwy, idę do studia, to to muzyka też i teksty będą, będą miały pogodę ducha, będą szczęśliwe i będzie muzyka wesoła. Jeżeli jestem wściekły, siłą rzeczy ta muzyka finalnie wyjdzie yy, o tym, że jestem wściekły. Ale co do sukcesu, nigdy się nie zastanawiałem, to przyszło samo. Yy, nigdy yy, nie spinałem się, że chcę osiągnąć ten sukces. Ja się dobrze bawiłem muzyką, piłem, balowałem, tańczyłem yy, przy okazji robiąc muzyczkę, nie? I tak osiągnąłem wielki sukces. Chyba może dlatego, że się nie przykładałem. Nawet mi nie zależało na jakimkolwiek sukcesie, tylko żeby robić muzykę.
Aha, czyli to był jakby w pasji, jakby z, z, z tego, co że po prostu, co cię po prostu jarało, po prostu kręciło cię, było to twój styl życia, tak?
Tak.
Tak to wyglądało, po prostu tak żyłeś, tak?
Tak. No, do muzykę kocham ponad wszystko, nie? I, do, i jak idę do pracy, to nigdy nie idę do pracy za karę. Jestem pierwszy w kolejce przed czasem i ten. I z tego się wzięło, z taką wielką zabawą, yy, zabawa w tle, yy, no używki i, i ta muzyka, nie? Doprowadziło do tego, kim jestem dzisiaj.
Yy, połowy nie pamiętam nawet.
A była taka nawet piosenka właśnie, widziałem ostatnio, stałeś na balkonie z gitarą na czarno, czarno-biały jakby o, o, ekran, znaczy kolor.
Uh-huh.
Bardzo właśnie o, o tym, jak kochasz muzykę, to mi się, bardzo mi się ta piosenka podobała, szczerze mówiąc.
Uh.
Nie wiesz, o której piosence mówię, tak.
No nie za bardzo. Mógłbyś, jaki to była, to miała piosenka, albo o czym ona była? Kiedy była nagrana mniej więcej?
Spontaniczna piosenka, ale no, porozmawiamy o czymś innym.
No.
Właśnie bardzo mi się podoba to, że jakby jesteś sobą w, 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 w sztuce, w tym, w, w całym twoim życiu, jakby, bo to jest jakby twój styl, jakby i, i twój, to co, no to sztuka i to, jak, jak to, jak to się stało, że jakby, to, czy to jest później z serca, że, że tak wypłynęło to na, na taki szeroki jakby, na takie szerokie wody, na taki szeroki po prostu zakres globalny gdzieś, znaczy w Pols- Polski jakby, w sensie no wielu osób próbuje, ale to by się udało.
Mhm.
Czy, czy to jest jakiś element w, w, w środku ciebie, czy, czy to jest coś w sercu, w sensie, czy coś takiego, jak to się stało, powiedz, że, że, że ty się pokazałeś, każdy cię zna w Polsce, a, a wielu osób próbuje i jakby, jak to, czy możesz powiedzieć?
Przede wszystkim moja różnorodność. Ja się wywodzę z rapu, ale robię każdy rodzaj muzyki i mi przechodzi, za każdym razem mam zielone światło. Moja różnorodność, moja szczerość. Za to mnie ludzie kochają, bo ja, no jeżeli coś pierdolę, to pierdolę, nie ukrywam, jeżeli coś ten... Ludzie mnie lubią, moją, moją największą cechą, wartością, talentem jest moja charyzma, osobowość i, i szczerość, różnorodność. Miał to w cztery, czterosłowowej nazwie ująć. To ludzi do mnie ciągnie, prawdziwość. I, i to jest też jakby mój cały sukces. Ja wielkiego, wielkiego talentu nie miałem, ja sobie to wypracowałem i przez lata robienia muzyki, bawienia się nią, no jestem tu, gdzie jestem.
Właśnie twoja muzyka ma coś, tak jakby, ma coś takiego, no jakiś taki, ma, ma duszę, ma, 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 ma coś, co, co po prostu sprawia, że człowiek czuje te emocje, czuje jakby, no, czuje się jakby, ma coś, niewiele osób ma coś takiego, co ty właśnie masz, jeżeli chodzi o tworzenie, ma, po prostu zapada gdzieś tam, w, ujmuje emocje, ujmuje emocje. Powiedz, jak to się stało, że właśnie, jakie były twoje początki? Jak, czy, czy, czy na przykład dużo ciosów przyjmowałeś, przyjąłeś, znajdując się w tym miejscu, będąc na szczycie, bo nie było ci pewnie łatwo, tak?
Nie no, bo początki były y, trudne, bo muzykę robiłem nieświadomie. Y, siedziałem nad tekstem, który był wymuszony. Y, dzisiaj wchodzę do studia, producent muzyczny włącza mi muzykę, naciskamy play.
I muzyka w, w dziesięciu językach mi obcych krzyczy, o czym jest piosenka, podaje mi linie melodyjne, yy, patent na refren. Ja tylko tam muszę być, nie muszę się w ogóle starać, bo to idzie od serducha przeważnie, moje, moje, moje teksty są o czymś, co, o czymś, co się działo w moim życiu, o czymś, co przeżyłem. Yy, rzadko kiedy używam fikcji literackiej.
A jeżeli chodzi o Gang Albanii, bo to był, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, gdzieś tam, no, jeden z twoich szczytów, takich jakby top, topowych momentów.
Tak.
Jak to się stało? Czy, czy to był jakby rezultat całego twojego życia, czy to jakby gdzieś tam później gdzieś na coś, coś, coś zmieniłeś, czy,
Gang Albanii to był Roberta projekt, Robert, w szczególności Robert, Robert M. Był jakby pomysłodawcą tego projektu. No ja pisałem zwrotki i tak dalej. I to był nasz wspólny sukces. I ten, no takie wariactwo muzyczne dla, dla dzieciaków. No pierdolnęło to strasznie, nie? Tak samo jak i płyta z Mateo, Król Albanii.
czy, czy,
Tak, tak samo uzyskałem e, Diament, także te obydwie płyty zaliczam do takich największych moich sukcesów.
czyli to jakby, czyli to jakby, jak poznałeś Roberta, czy to był,
Robert zadzwonił, gdzieś tam się ze mną skontaktował. Ja byłem akurat w mojej fazie szaleństwa w garażu i ten, wyczuł idealny moment, wtedy byłem bardzo płodny i ten, no i po prostu to długo nie potrwało, chyba jakieś tam dwa, trzy dni nagrywania i była skończona płyta, nie? Także ogólnie pijany w, w, w tym, w uderzeniu, bawiąc się muzyką, tak to się stało. Nawet to było takie szaleństwo, że za dużo nie pamiętam z nagrywek, bo była cały czas bomba i ten, i tak cały czas.
a czy, a czy, czy to nie jest wynik jakichś twoich marzeń z dzieciństwa, czy, czy to nie jest jak, jakiś rezultat tego, że w dzieciństwie chciałeś mieć dostatek, że, że jednak, że, że dążyłeś do tego, że, że to nie jest pośredni, że, że to nie miałeś po prostu w dzieciństwie jakichś myśli takich o, o czymś, o czymś większym, o czymś wielkim właśnie, o czymś, że będziesz miał po prostu dostatek, czy, czy to, czy, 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 czy wszystkie, wszystko to, co przeżywałeś gdzieś tam w młodych latach, czy, czy, czy teraz to nie był rezultat, ten twój sukces tego, co właśnie kiedyś sobie myślałeś, nawet gdzieś tam e, podświadomie, robiąc coś innego, ale czy...
No bardziej podświadomie, może gdzieś tam sobie myślałem, marzyłem, ale nie, nie tak w myślach, że aha, chciałbym być kimś, gdzieś tam bardziej podświadomie, a, a efektem było to, że ja tego nie planowałem, kim zostanę dzisiaj. Jeśli podświadomie, to i tak nie miałem takiej wiedzy na jawie i ten, i po prostu to była długa droga, której nie planowałem.
Ale tak, tak teraz szczerze, jeżeli mogę cię zapytać, no bo miałeś taką przeszłość, mówię też jakby no, kry, powiedz, kryminalną w jakimś stopniu, jak jeszcze jak byłeś dzieckiem.
Mhm.
Czy to właśnie, czy te, wtedy nie, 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 nie myślałeś, gdzieś tam nie miałeś w głowie tego dostatku, który, którego później doświadczyłeś? Czy to nie jest właśnie jakby skutek tego, że zawsze chciałeś mieć właśnie ten dostatek? Czy, czy ten...
Czy, czy nie?
Nie myślałem tak często o tym. Każdy dzieciak gdzieś tam ode mnie dzielnicy, co miał przejebany w domu i tak dalej, i za dużo e, ani pieniędzy, ani, ani jakieś tam jedzenia w lodówce, po prostu była bida. I, i no teraz może już minął duży okres czasu od tego, tego, żebym ja mógł się cofnąć w czasie i pomyśleć, co ja miałem w głowie, o czym ja myślałem w wieku ośmiu, tam dziesięciu lat, ale na pewno chciałem się wyrwać z tego gówna, z tych ośrodków, na pewno chciałem być bogaty, jak każdy dzieciak, który, nie, który jest biedny, nie? I gdzieś tam, tylko że mi się, ja mam dużo szczęścia w życiu, mi się udało poprzez to, że ja zawsze spadam na cztery łapy, ktoś tam nade mną czuwa. Takie, takie mam wrażenie.
Tak, czyli, czyli właśnie, no, no właśnie bardzo dobrze, że, że jakby osiągnąłeś tak, w sensie doszłeś do tego punktu i, i, i to jest bardzo, bardzo właśnie moim zdaniem fajne i, i, no i gratuluję Ci tego, a, a jeżeli chodzi właśnie o muzykę, jaki jest Twój jakby plan, co, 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 jaką, jaki, jaki jest Twój jakby pomysł na to, co, co tworzyć w przyszłości?
Co to, co producent da muzyczny, ja się nie zastanawiam nad muzyką, jaką dostanę, czy to ma być rap, jeżeli <coughs> jutro będę w studiu i będzie ze mną pracował producent, który robi bity rapowe, pod, podlepiam się i, i szyjemy do, i szyjemy pod taką muzykę. Jeżeli w studiu, gdzie będzie miał ktoś jakąś, jakiś pop R and B i padnie mi w ucho, yy, też będę do tego pisał, także ja mam te bardzo z górki, bardzo fajnie muzycznie i to mi się podoba, nie? Że mogę być co chwilę inny muzycznie.
Już do, taki, do tego poziomu doszedłeś tak, że po prostu jakby ma, jesteś tak jak firma, tak, jak, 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 jak fabryka, tak? W sensie,
Tak, taka fabryka marzeń, jeżeli chodzi o muzykę i ten, i z muzyką każdą jest po drodze. Ja się wywodzę z rapu, ale nawet muzyki, której nie da rady nazwać gatunkowo, ja chętnie się do niej dogram, tak bardzo lubię muzyczkę, także muzyka jest dla mnie wszystkim, nie tylko rapem, w każdym rodzaju muzyki.
tak. A jeżeli mogę się do Ciebie zapytać, czym jest dla Ciebie szczęście, czym jest dla Ciebie spełnienie, czy możesz mi...
Szczęście dla mnie to jest robienie muzyki i nie ma innego dla mnie szczęścia. I czas spędzony w domu, ale, ale moja praca to jest moje szczęście, chwile spędzone w studiu, tworzenie muzyki, bawienie się nią, to jest dla mnie największe szczęście, jakie mogę mieć. Nie wiem, rozpierdalanie pieniędzy, ale robienie muzyki. W dalszym, dalszym ciągu czuję się jak małe dziecko, które się bawi w piaskownicy, tylko że tymi klockami są bity, wokale, pisanie tekstów.
Aha, a jeżeli chodzi właśnie o to, czy chciałbyś gdzieś na rynki zagraniczne wejść, czy chciałbyś na przykład po angielsku rapować, czy... czy...
Tak, to by było fajne, bym się bił na rynek, na rynek amerykański, ale mój angielski, tam się dogadam po angielsku, ale żeby pisać w metaforach, tak jak piszę po polsku, używając e, słów, które by zapadły za serce, e, No jeszcze chyba nie jestem na tyle oczytany i nie, nie gadam, nie mam takiego zasób słów po angielsku, żeby jeszcze się na ten rynek wbić. Chyba że ktoś by mi pisał tekst, ale ja lubię pisać sam.
Mhm. A jeżeli chodzi o, jeż- jeżeli e, wchodzi twój jakby największy autorytet, jeżeli chodzi o muzykę, jeżeli możesz powiedzieć, e, kim jest, jaki raper, w sensie.
No to definitywnie i wyłącznie Tupac Shakur on mnie jakby był dla mnie zawsze inspiracją. Jak umarł w dziewięćdziesiątym szóstym, a go zabili, no to zacząłem robić tą muzykę. Zacząłem myśleć o tym, żeby robić ją sam.
Aha, a jeżeli chodzi o, o, o to, o życie takie, e, na przykład, czy, czy myślałeś o, o koncertach w Niemczech, czy, czy na przykład we Francji, czy, czy nie, czy, czy tylko na razie.
No, dobre pytanko. I teraz w Niemczech gram w, w trzeciego albo w drugiego gram w Niemczech. W trzydziestego pierwszego maja gram w Wielkiej Brytanii w Hull, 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 w Hull. Zapraszam w trzydziestego pierwszego maja do Hull wszystkich Polaków za granicą, poszukiwanych żywych lub martwych i <laughs> tych, i tych bez listu na koncert. czwartego, czwartego maja gram koncert charytatywny dla Kacpra w, w Pińsku. Będzie tam w chuj fajnych artystów, także widzimy się też w Pińsku, gramy na Kacpra. I tak, wiesz, z miejsca na miejsce, nie?
A jeżeli, jeżeli chodzi o te największe twoje utwory, e, które, największe te, te teledyski, które tworzyłeś, które miały najwięcej po sześćdziesiąt tyś- po sześćdziesiąt, po sześćdziesiąt milionów wyświetleń, e, trzydzieści, czterdzieści, czy, czy było coś wspólnego, czy byłeś wtedy w jakiejś takiej wenie, czy w jakimś takim stanie e, życia? Jak, jak to się stało, że, że...
Nie, te moje największe przeboje to były właśnie, jak byłem porobiony yy, i bawiłem się tą muzyczką, nie. Przeważnie te teledyski były też nagrywane telefonem, yy, jak pakistańskie disco i tak dalej, yy, przebrane za muzułmanina, yy, czy w dupie wszywka, czy Dirty Diana, bo tego się też zaczęło. Wszystko to było w formie baletu, non stop.
Aha, czyli to był jakiś taki, e,
I jedna wielka zabawa i, i, robienie, muzy- i robienie muzyki w tle, nie? Także yy, i to przeważnie było w garażu. Teledyski sobie robiłem telefonem czy jakąś kamerką, to później chciałem w programie i haja, bum, psz, poszło.
czyli to połączenie jakiegoś takiego e, fajnego życia wtedy, takich momentów,
Tak, imprezowania z, zrobienie muzyki.
szczęścia, tak, w sensie.
Tak.
A, a czy, czy jeżeli chodzi o, o Stany Zjednoczone, myślałeś o, o, o koncertach, masz jakieś plany, czy nie?
Grałem już tam trzy razy trasę, teraz za dwa, trzy miesiące znowu e, tam się pokażę, będę grał też w trzech, czterech miastach. E, także tam pozdrawiam serdecznie. Widzimy się e, gdzieś za parę miesięcy.
A, a jeżeli chodzi, czy, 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 czy masz y, na przykład y, jakieś plany związane właśnie, y, jeżeli chodzi o, o to, o relacje, powiedzmy takie, y, mm, jak, jak, jak ty sobie, jak widzisz na przykład y, swoją przyszłość, jeżeli chodzi o, o e, na przykład, czy ty masz, e, e, jeżeli chodzi o relacje z kobietami, <laughs> powiedzmy tak, e, czy, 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 czy ty masz, e, czy, czy ty jesteś e, zadowolony, szczęśliwy w tej, w tej kwestii, czy jak to wygląda, czy, czy możesz powiedzieć więcej na ten temat, czy...
Yy, powiem tak, raczej teraz jestem, do jakiegoś czasu jestem singlem, jakieś cztery pięć miesięcy, ale w związek się raczej pchać żaden nie będę, yy, bo, bo jeszcze nie dorosłem do tego, yy, żeby gdzieś tam związać taką relację, partner, partnerka i ten, bo ja dalej się jestem jeszcze małym dzieckiem.
No to właśnie wierzysz w to, co ja wierzę w szczęście, wolność. Ja wierzę w to, że jakby to jakby jest najbardziej, po prostu to tworzy jakby, e, jakby tworzy to, co chcemy, jak w sensie e, możemy z- jakby być szczęśliwi, bądź wolnym.
Tak.
Czy, czy, czy wolność dla ciebie jest ważna i czy, czy, czy to jest jakby dla ciebie, e, naj-
Yy, bardzo jest ważna dla mnie, dlatego chcę być sam. <laughs>
czyli właśnie wolność y, dla ciebie jest, tak jak dla mnie, szczerze mówiąc, wolność, ja wierzę w wolność, y, po prostu szczerze mówię, czy, czy ty wierzysz, czy, czy dla ciebie,
Ja się czuję wolny, jak mogę wracać do domu nie za karę i tak samo iść do pracy nie za karę i ten, to jest największa wolność.
no, czyli to jest według ciebie też, tak jak według mnie, yy, na, najlepsza opcja.
To jest, to jest dla mnie hedonizm, taka forma bycia szczęśliwym.
Yy, tak, a jeżeli chodzi, masz jeszcze jakieś inne biznesy na przykład, czy, czy masz jakieś inne jakby, czy, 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 czy nie, czy, czy muzyka dla ciebie najważniejsza jest?
Różne rzeczy się gdzieś łapie. No teraz jest, wychodzi nasza kolekcja ciuchów, matka, jakaś święty obrazek z kałachami w rękach, Hypno Street. Robimy teraz kolekcję ciuchów, także za niedługo będę też tam pokazywał, nosił na sobie i ten.
Czy,
I przeróżne, też filmy, nie filmy, różne gdzieś tam jakieś biznesy, ale to samo przychodzi, nie? Jak wypali, to jest dobrze.
a czy planów biznes, biznesowych nie masz poza muzyką własnych jakichś takich, yy,
Nie, gdzieś tam coś pada na pomysł, żeby coś razem zrobić i ten, ale za niedługo też coś będę chciał zrobić swojego, ale jeszcze na razie to nie będzie tajemnicą.
czyli tak po prostu jesteś jakby, nie, pl- jesteś tu i teraz, w sensie żyjesz jakby życiem, e, które jest aktualne, tak?
Tak. Nic nie planuję praktycznie. Samo przychodzi.
Aha. A, i, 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 i jesteś szczęśliwy, i ogólnie jesteś szczęśliwy, tak?
Tak. Zgadza się.
No, czyli, czyli fajnie, że mogłem w ogóle z tobą porozmawiać, bo powiem ci szczerze, zawsze cię lubiłem, <laughs> bo ty jesteś jakby szczery, nie? Bo nie udajesz, to mi się podoba, że ty jesteś jakby um, sobą prawdziwy, taki jaki jesteś, taki, taki po prostu nie udajesz.
Zgadza się.
I to mi się właśnie zawsze podobało w tym, y, że, że, że no, no, że jesteś, jesteś sobą, a to jest odważne, no nie? Bo bycie sobą,
Warto być sobą, bo jak nie będziesz sobą, to kim będziesz?
Tak.
To jest moja taka rada dla wszystkich.
Tak, i, i, i fajnie, właśnie to mi się wydaje, że to był twój przepis do sukcesu, bycie, bycie sobą.
Dokładnie, zgadza się. Bycie sobą, nic, nikogo nie udawać, brać co, co życie da, a reszta sama przyjdzie.
I tak szczerze mówiąc, mi się wydaje, że jesteś dobrym człowiekiem, tak? Przynajmniej moje zdanie, że jesteś po prostu e, dobrym człowiekiem, tak jest, czy to prawda?
Ja się do tego przykładam, jestem tylko, że y, niewiarygodny wizualnie na pierwszy oka rzut, bo wyglądam jak wyglądam, imidż pozostał, y, maska y, też i ten, i to może ludzi odstraszać, ale ja jestem dobry dzieciak.
No właśnie, bo to tak jest, nie? Że, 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 że człowiek e, właśnie, który jest dobry, jest dobrym człowiekiem, e, po prostu e, jest sobą i, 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 i nie, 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 nie dusi w sobie jakichś emocji, tylko jakby jest sobą i moim zdaniem wtedy ma siłę na to, żeby być wolny, żeby być dobrym człowiekiem, tak? Że to, to, to.
No, zgadza się.
I, I to jest jakby paradoks, nie? Że, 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 że człowiek, który jest sobą, nie zawsze tak wygląda, nie?
Tak.
Dobra, y, ja ci y, dziękuję, y, Paweł. Powiem ci, jesteś zawsze, zawsze byłeś jakby, ja byłem twoim fanem, bo e, jakby no, ty tworzysz też w ogóle fajną muzykę, te melodie i, i to, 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 to muzyka, nie wiem, jak to się dzieje, no <laughs> w sensie ja
Kocham to po prostu, naprawdę, kocham to. Kocham to jak własne dzieci. To jest zawsze od serca, zawsze szczere i, i dlatego ludzie gdzieś się z tym utożsamiają, tak mi się wydaje.
po prostu te e, bity i, i wiesz, melodie so, i, i, twój, tw- e, i, i teksty, e, ten e, dźwięk, no ogólnie muzyka, którą robiłeś, zawsze, mi- zawsze była fajna, nie? Była, była spoko.
Miło mi to słyszeć.
To, czy to, czy, no.
Miło mi.
I w ogóle ty jesteś spoko, bo jesteś po prostu spoko <laughs> chłopa, chłopakiem, którym można normalnie e, porozmawiać.
<laughs>
Dobra, e, dziękuję Ci za, za spotkanie. E, Moim zdaniem one of the top w Polsce, e, jeden z najlepszych właśnie e, twórców. Dobra, dzięki, Paweł.
Trzymaj się, dziękuję. Żółwik, kamerzysta.
Dobra, do zobaczenia i, i, i no.
I widzimy się na koncertach. I teraz słuchajcie, jeszcze co dwa tygodnie będzie wychodził mój nowy teledysk. Wyszedł niedawno pierwszy Szastam, płyta retro z Danielem Moro. Co dwa tygodnie nowy teledysk, tak jeszcze dziesięć razy. Także miłego słuchania, miłego oglądania. Łapki w górę.
Cześć, do zobaczenia.
Super.